Było mocno, wesoło i nie brakowało wrażeń. Drugie licealia powiatu kraśnickiego już za nami. Wydawałoby się, że niemal nieustający deszcz popsuje szyki organizatorom i uczniom szkół ponadgimnazjalnych. Tymczasem młodzież udowodniła, że potrafi bawić się w każdych warunkach, podążając w imię zasady: póki jesteśmy młodzi, wszystko jest przed nami. Licealia to dobra inicjatywa.
Bardzo dobra. Według mnie bardzo dobra i przydatna dla ludzi.
Najbardziej mi się podobało chyba to stoisko wojskowe Legii Akademickiej bodajże.
Czy czekasz na jakiś konkretny punkt programu?
No, czekam na pokaz samochodu rajdowego pana Steca.
Drugie licealia powiatu kraśnickiego mimo zmiennej aury przyciągnęły wielu zainteresowanych. Część zgromadzonych na takiej imprezie bawiła się pierwszy raz. Czy pierwszy raz jesteś tutaj, czy nie?
Tak, pierwszy raz.
To jest mój pierwszy raz, jestem na takich właśnie licealiach.
Licealia były skierowane nie tylko dla młodzieży ponadgimnazjalnej, ale i do gimnazjalistów. Dzięki temu uczniowie mogli zapoznać się z kadrą nauczycielską placówki, z wyposażeniem szkoły i jej bogatym zapleczem sportowym.
Jest to okazja wspaniała do integracji naszej młodzieży, do integracji całej społeczności szkolnej, a przy tym również i okazja do promocji szkół, zespołów szkół. No akurat tak się składa, że w roku bieżącym licealia odbywały się w zespole szkół numer 3. Niekorzystna była pogoda, co prawda, ale program był atrakcyjny. Mam nadzieję, że te licealia spełniły swoją rolę. Przede wszystkim chodziło nam też i o to, żeby właśnie promować naszą bazę szkolną.
Na licealiach pojawili się także ubiegłoroczni gospodarze, czyli uczniowie z zespołu szkół nr 2. W ubiegłym roku musieli trzymać rękę na pulsie, by wszystko wypadło zgodnie z planem. Tym odwiedzili kolegów z trójki.
W pierwszej edycji nasza szkoła organizowała i brałem udział nawet aktywny.
Władze powiatu, które były współorganizatorem imprezy, podkreśliły trud, jaki włożyli uczniowie i nauczyciele w organizację tego przedsięwzięcia.
Co najważniejsze, mogę powiedzieć również to, że społeczność zespołu szkół nr 3 stanęła na wysokości zadania. Ja widziałem wielkie zaangażowanie zarówno nauczycieli, jak i uczniów, którzy przygotowywali, a potem prowadzili tą imprezę i to było bardzo, bardzo budujące, bo to była impreza zorganizowana tutaj właśnie przez tą społeczność. Była ona możliwością do zaprezentowania wszelkich walorów tej szkoły, ale i w ogóle walorów szkół prowadzonych przez powiat kraśnicki.
Uwagę skupił na sobie kaskader Krzysztof Taczalski, który prezentował swój motocykl.
Bardzo fajna inicjatywa.
A co najbardziej Ci się tutaj podobało?
Pan Taczalski.
Swoich sił na pojeździe mogli spróbować wszyscy, z reguły byli to panowie, ale wśród odważnych znalazła się także kobieta.
Stoisko z bronią prezentowane przez przedstawicieli Legii Akademickiej przyciągnęło wielu zainteresowanych. Legia Akademicka to organizacja, która skupia studentów ze wszystkich lubelskich uczelni. Swoim pokazem przedstawiciele tego ugrupowania chcieli zachęcić młodzież do zainteresowania tematyką proobronną.
Przyjechaliśmy dzisiaj ze sprzętem, który chcieliśmy zaprezentować młodzieży z Kraśnika. Jest tutaj klasa mundurowa, więc liczymy na zainteresowanie. Mamy szeroki przekrój całego naszego wyposażenia, broń szkolna, łączność, praktycznie większość tego, czym dysponujemy.
Dziewczyny mogły się upiększyć i skorzystać z bezpłatnego makijażu. Pokazy stylizacji prezentowały uczennice studium kosmetycznego.
Ja się uczę w Lublinie na studium kosmetycznym. Koleżanka tak samo.
To pierwsze tego typu tutaj pokazy?
Tak, pierwsze tego typu pokazy.
I czy dużo chętnych już przyszło?
Pierwsze klientki. Ale mam nadzieję nie ostatnie.
Poza pokazami młodzi mieli okazję trochę powalczyć, oczywiście na sportowym polu. Wzorem ubiegłego roku rozegrano mecz w siatkówkę pomiędzy nauczycielami i uczniami. Tym razem 2-1 wygrała ekipa nauczycieli. Młodzież zawzięcie walczyła do samego końca.
Uczniowie w tym roku wyjątkowo dali w kość, dlatego że nie spodziewałem się, że taki opór postawią nam, nauczycielom. I pomimo, że nie wszyscy są z klasy siatkarskiej, to naprawdę poziom był wyśmienity, uważam.
Uczniowie z klas mundurowych pokonali ciężki tor przeszkód.
Rywalizacja była bardzo trudna, polegała na pokonaniu tych oto przeszkód. Najpierw opony, potem beczka, nosze. No niestety, bardzo ciężko, nie wszyscy mieli zrównoważony czas, no ale pokonaliśmy jakoś, musimy się wprawiać.
Zwycięska drużyna podobny turniej ma już od dawna za sobą.
Czy wcześniej trenowaliście przed tym?
Tak, byliśmy na zawodach w Bolesławcu we wrześniu 2012 roku i tam było pierwszy raz.
Dla uczniów pierwszych klas to zadanie nie należało do najłatwiejszych, ale udało im się przez nie przebrnąć.
Czy trenowaliście wcześniej przed tymi zawodami?
To znaczy, jako ta pierwsze klasy, jako tako takich treningów nie miały. Pierwsze klasy w pierwszym roku opierały się głównie na mustrze. Wyjazdy na granicę i strzelnice. Dopiero pod koniec klasy jest obóz, szkoleniowy, w którym właśnie robimy takie rzeczy.
Z zainteresowaniem przybyłych spotkał się mecz w piłkę nożną oraz wystąpienie formacji tanecznej Fantan. Ciekawym punktem programu był pokaz ratownictwa w wykonaniu Straży Pożarnej. Strażacy prezentowali, jak wydobyć z rozbitego auta poszkodowaną osobę i jak się nią odpowiednio zająć. Na imprezie pojawili się także reprezentanci Kraśnickiego Klubu Modelarskiego Palok z różnymi modelami samolotów oraz motocykliści.
Warto dodać, że na licealiach nikt nie chodził z pustym żołądkiem. Na tych, którzy zgłodnieli, czekała kuchnia polowa z pyszną grochówką i bigosem. Imprezę uświetniły koncerty zespołów Ulica, Martwa Mucha, Obey Your Husband, No Name, Maszyna, DJ Oxy.
To ostatnia taka noc. O świcie będzie koniec świata. Wypijmy jeszcze parę piw. Wypijmy za te wszystkie.
Organizatorzy zapewniają, że odbędzie się kolejna edycja licealiów. Gdzie? Jeszcze nie wiadomo, ale możemy być pewni, że młodzież z pewnością nie zawiedzie i da z siebie wszystko. Organizatorom natomiast życzymy jeszcze wielu kreatywnych pomysłów, bo licealia okazały się strzałem w dziesiątkę.